Dzień dobry, z tej strony YNGKUBSTER. Witam na moim serwerze Minecraft. A, I P Bricks B R I G H T minus A Q U A minus Silverfish kropka syryfał budować. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Okej, to teraz mogę wziąć sobie kratę. Pyk. Pyk, pyk, pyk. I nie, ja muszę chyba tą koronę ściągnąć anarchii. A nie, to w sumie nic mi nie odbiera. No parę, tylko dwa efekty, trzy efekty tylko. Dodatkowe mam wtedy. Pyk, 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 pyk. Okej, mam tutaj takie coś. Tutaj mogę już chyba rozwalić takie coś. Takie bariery. Tutaj takie przejście i tu będzie taka wielka szkoła stała. Podstawowa. Albo jakąkolwiek szkołę zbudujemy. Nie wiem, czy zrobić podstawówkę, czy jaką, nie? Okej. To clearnąć trzeba sobie i ty. Dziś zbudujemy takie fundamenty i coś tam jeszcze, nie? Wow. Andezyt. Andezyt. Z tego będzie dzisiaj większość rzeczy stworzona i z takich rzeczy właśnie będziemy robić większość rzeczy. I tutaj normalna cegiełka. W, w podłoga będzie taka. Pewnie widzowie myśleliście, że no wiecie, że to taka malutka szkoła będzie. Nie, bo to będzie takie tutaj też zejście, widzowie. Do takiego kwadratu, takiego trochę poniżej, w którym będzie mieściła się cała szkoła.
Po, po prostu tutaj będzie no podłoga i takie większość rzeczy pierwszych, nie? A tutaj będzie na górze samej recepcja i biblioteka. Na serwerze nie mam akurat żadnych modów na krzesła, ale to nie jest ważne. Pyk, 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 pyk. A, gdy, na tym panelu po, pobocznym, gdy widzicie takie błędy jakieś, że nie, że nie pokazuje, ile razy zginąłem i, i w sumie on, graczy online, bo jeszcze pluginu, pluginów nie połączyłem idealnie. Ale kordy już działają. Tylko nie wiem, czy one właśnie są prawidłowe. No są prawidłowe. Okej, to tutaj będą schody. One będą też takie, albo one będą takie. Co to jest? B. Łyta. Yy, kładka kamienna płyta. Kład. Kładki. A, zapomniałem, że chyba się tego, no, z tego nawet schodów nie dało zrobić. No nie da się niestety, więc będą zwykłe kamienne schody. Przecież ja je miałam cały czas w ekwipunku te, które chcę. A w sumie nie, nie miałam tych samych no bo robić, zapomniałam, nie? Bo nie miały być te same schody, no nie no. Muszę, muszę zejść o parę du- dużych poziomów, bo... A, w sumie ja robię szkołę z jednego powodu. Wiecie, widzowie, bo niestety rozpoczyna się już rok szkolny. Do października filmy będą co drugi lub co pierwszy, co pierwszy dzień. Codziennie albo co drugi dzień będą chyba do października. Bardziej chyba co drugi, bo, bo chcę zdobyć funkcję zaawansowaną, nie?
Podłoga niech będzie taka. U mnie w szkole zawsze gdzieś taka była szkoła, nie? W, szko- w szkole podłoga. Dobra, ale najpierw trzeba ścianki na górze zbudować sobie. Tym się w, dołem pewnie się no, zajmiemy w innym odcinku. Tak w sumie to nawet nie wiem. Dwupiętrowe to będzie. Ojej, już dwudziesta. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Mm, tutaj bym mógł zrobić szkołę tam, tylko że tu już jest, tam jest strefa piracka, nie? No, eventową strefę będę też robić jeszcze, nie? A, warpu nie można z niego stworzyć. Szkołę bym stworzył. Ja w sumie zapomniałem, jak szkoła wygląda przez te wakacje w sumie, więc zobaczę w Google, jak, jak przykładowo szkoła jakakolwiek wygląda. No ja to w sumie nigdy nie zwróciłem uwagi. A, taka podstawowa wygląda tak, więc robię już. Hmm. Okej. Okienka już się robią. Troszkę już się... Z... Ten skąd tu jest? Nie, ja na całość lecę.
O, i ten enchant jest dosyć duży. Gdyby się dodało jeszcze szerokie ostrze i coś tam jeszcze, to, to byłoby za mocne, nie? Tutaj jeszcze jedno odstępu zostawię. I tyle w sumie może starczyć, nie? Tyle. Cegiełki. Teraz wykorzystam trochę tego. A, bo event szkolny będzie niedługo, gdybyście chcieli wiedzieć na serwerze, gdy otworzę serwer, nie? Skąd miałem tysiąc dolarków moich serwerowych? Właśnie, bo to... Ja nie mam jakby Soniku YouTube to... Ja tylko mam incognito na serwerze odpalone. YouTube, nie? Nickname'a mam ustawionego takiego, po prostu YouTube, no YNGKUBSTERa sobie bym ustawił nick. Name KUBSTER YNGKUBSTER. No niech teraz tak, no teraz jest tak idealnie. A te efekty tutaj to nie wiem, co się dzieje. A, bo te tutaj, bo ja to na expa ustawiłem, żeby się expił ten level cały czas. To tutaj, wiecie co, widzowie, muszę skasować. Pyk, pyk, pyk. I teraz pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Tak niżej tutaj, tu będzie wielki taki budynek, ale nieważne. Tu, tu będzie też, tam będzie gdzieś sala dyrektora, tam dalej tunelem, ale nieważne. Pokój dyrektorski, nie pamiętam jak to, na to się mówiło, ale...
Pyk, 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 pyk. Teraz mogę sobie skopiować kraty i tak sobie dookoła poustawiać barierki. No i gotowe bariereczki. A w sumie tutaj już mam wszystko praktycznie gotowe. Teraz tylko trzeba cegłówkę wyłożyć i sufit. A jak w sumie to wygląda z przodu ta szkoła? Tak średnio powiem, ale tutaj bym mógł zrobić napis szkoła. Ale ja się nauczę tego. Kiedyś nauczę się na banerach napisy robić, nie? Hmm, może jakiś poradnik na YouTubie odpalę sobie kiedyś. Ale to na wykończeniach szkoły. Mam już w momencie nagrywania tego filmu mam godzinę dziewiętnastą czterdzieści siedem i trzydziestego sierpnia. Szkoła już za dwa dni w momencie, w którym publikuję to, nie? No, nagrywam w sensie. Ł, A, T, R, K, L, Y, Waterson. Teraz mogę sobie zrobić sufit, też będzie taki fajny, kamienny. Pyk, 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 pyk. Widzowie, gdybyście chcieli wiedzieć, to mm, tworzę teraz ym, stronkę podobną do Netflixa, nie? Ale ym, tam będziecie mogli kliknąć sobie no, profil wybrać na przykład dla dzieci dla, i dla dorosłych. Dla dorosłych na razie nie zrobiłem żadnego filmu na YouTubie, więc nie mogę niestety takiego profilu jeszcze zrobić. Ale jest już dla dzieci, bo ja mam w sumie taki content dla dzieci bardziej. W sumie nieważne, ale i spróbuję wam w opisie podpiąć link do stronki.
I tak się prezentuje dzisiejsza robota. Tutaj w następnym odcinku coś jeszcze spróbuję zrobić i gdzieś dotąd może coś, no gdzieś tak do końca tego żwirku tutaj będą pewnie ścianki, ale to na jakimś dłuższym, godzinnym filmu dokończę to. A ten budynek budowałam z dwie godzinki może. Więc widzowie, dziękuję za oglądanie. Bye bye.